Cześć, słuchajcie, mamy dla Was coś nowego. Stworzyliśmy nową platformę e-commerce, którą znajdziecie pod adresem sklep kropka b k f myjnie kropka p l. Ma ona całą masę funkcji, które ułatwią Wam współpracę z nami i ułatwią Wam prowadzenie biznesu myjniowego lub serwisowego. Jakie to są funkcjonalności, które znajdziecie w tej platformie? Między innymi po zalogowaniu się widzicie już ceny przeliczone z Waszym rabatem. Oprócz tego możecie sobie stworzyć na przykład listę adresów Waszych klientów i zlecić nam wysyłkę części bezpośrednio do Waszych klientów. E, możecie sobie tworzyć listy zakupowe, e, które jednym kliknięciem będziecie zamieniać w koszyk i w zamówienie do nas. Możecie sobie powielać zamówienia, widzicie swój limit kupiecki, e, stopień wykorzystania tego limitu kupieckiego i wiele, wiele innych funkcji, które naprawdę ułatwią Wam życie. Będziemy nagrywać kolejne krótkie filmiki o tym, jak możecie z tej platformy skorzystać, także zachęcam do obserwowania naszego kanału i ciekaw jestem Waszych opinii, czy Wam się spodoba ta platforma, czy nie. Dzięki i do zobaczenia.